Poznajcie system Thule VeloSwing. Tak naprawdę jest to standardowy hak holowniczy, który jest zamontowany na takim przegubie, który można bez problemu sobie łatwiutko odpiąć i przechylić. Co nam to daje? Przede wszystkim jak chcecie wozić ciężkie rowery elektryczne, to nie możecie ich zamontować na drzwiach waszych campervanów, ponieważ te drzwi mają zbyt małe obciążenie i jak je obciążycie zbyt dużą wagą, to po prostu się urwą albo troszkę poluzują. Tutaj montujecie zwykły hak, do którego można zamontować platformę rowerową już na cięższe rowery i jeżeli te rowery są tutaj zamontowane, odsuwacie cały hak i macie dostęp do środka pojazdu. Pamiętajcie jeszcze, że tak naprawdę ten hak pozwala Wam na transport bardzo ciężkich przyczep, czy kempingowych, czy towarowych. Co jest fajne, to na ten hak możecie zamontować dowolną platformę pod przewóz rowerów, także nie musi być to marka Thule. Jeżeli posiadacie już jakąś platformę, bez żadnego problemu zamontujecie ją jak na każdy inny hak. No ale właśnie nie każdy hak pozwala Wam na ten ruch. Nie odsuwamy tutaj samej platformy, ale przede wszystkim jest to platforma razem z hakiem. No i mamy tutaj dostęp bez problemu do bagażnika Waszego vana. Jeżeli taka platforma pod rowery Wam nie wystarcza, bo chcecie na przykład przewieźć dodatkowo jeszcze kłady czy cięższe motocykle, to po prostu odpinacie taką platformę i podczepiacie przyczepkę. Pamiętajcie, że o uciągu Waszego haka decyduje to, co macie w dowodzie rejestracyjnym. Także tak naprawdę to, co narzucił Wam producent, to taki będzie tutaj uciąg czy tam udźwig. E, także to decyduje, jak ciężką przyczepę możecie na tym haku zaczepić. Tutaj mamy akurat przyczepę lekką, ona ma D M C siedemset pięćdziesiąt kilogramów, także nie potrzeba żadnych uprawnień, żeby ciągnąć to pojazdem, nawet który waży trzy i pół tony. Przyczepka, do której zmieścicie na przykład motocykle, kłady czy inne sprzęty kempingowe. I jeżeli tak naprawdę macie problem z ładownością swojego kampera, to polecam taką przyczepkę na rozwiązanie tego problemu. Podczepiacie, nie musicie mieć żadnych uprawnień i jedziecie bez żadnych konsekwencji z przeładowaniem. Jest to przyczepka od producenta Brendrup, model Cargo. Jej cena to jedenaście tysięcy dziewięćset złotych brutto. Prowadzi się ją naprawdę leciutko, ma szeroką oś. Polecam to rozwiązanie, jeżeli macie problem z wagą kampera. Jak chodzi o sam hak Thule VeloSwing, to jego koszt to dziesięć tysięcy złotych brutto z montażem. Można go zamontować tylko do trojaczków czy tak zwanych pięcioraczków już. I jeżeli Was ten hak zainteresował, to odezwijcie się do firmy Transa-M z Pszczyny, w której ten hak również zostanie zamontowany do Waszego vana.